Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na vloga. Dawno nie było takiego filmiku na moim kanale, ponieważ ja ogólnie raczej preferuję filmy takie, wiecie, tematyczne, typowo gadane, no ale dzisiaj stwierdziłam, że w sumie nagram takiego luźnego vloga i może właśnie Wam się spodobają takie typowe daily vlogi i będę po prostu wtedy ich nagrywać częściej. Dzisiaj mamy poniedziałek i ja właśnie sobie umyłam włosy, teraz je uczesałam i zobaczcie, tak one się prezentują od razu po wysuszeniu. Ja teraz trochę posprzątam w pokoju i co? I nie wiem, co będę w sumie robić, bo dzisiaj w ogóle po lekcjach oglądałam sobie serial, bo teraz od nowa zaczęłam Pamiętniki Wampirów. Ja wiem, że jestem jakaś taka trochę nienormalna na tym punkcie, ale zaczęłam od nowa, niestety Pamiętniki mają to do siebie, że nie ma ich na polskim Netflixie, więc trzeba się męczyć normalnie oglądając w internecie. Posłuchajcie, ja teraz ogarniam właśnie w pokoju, w sensie muszę ułożyć ubrania i tak dalej, ale zaczęłam Wam o włosach i w ogóle tam sobie suszyłam i tak dalej. No i stwierdziłam, że właśnie powiem Wam we vlogu, dlaczego obcięłam włosy, dlaczego nie zapuściłam, skoro już mam dosyć długie. No więc posłuchajcie, już od pewnego czasu myślałam nad tą decyzją, ponieważ ogólnie ja o wiele bardziej lubię się właśnie w krótkich włosach, bo tak naprawdę przez całe swoje życie praktycznie miałam strasznie długie. To jest pierwsza rzecz, a druga jest taka, że już gdzieś tak około rok temu, no może trochę więcej, obcięłam właśnie tak włosy, troszeczkę może dłużej, ale minimalnie i mi ta fryzura się bardzo podobała i to było jakoś około grudnia, coś takiego. I po prostu stwierdziłam jakoś, nie wiem, właśnie te 2 tygodnie temu, tak strasznie spontanicznie, że dobra, teraz też tak obetnę, bo kurde, naprawdę super się czuję w takiej fryzurze i też ogólnie strasznie dużo osób mi mówiło, że właśnie lepiej mi jest w krótkich. Hejka wszystkim, witam się z Wami w środę i właśnie ja teraz jadę na paznokcie. Sorki, jeżeli będzie światło się zmieniać, ale po prostu dzisiaj jest taka dziwna pogoda, że raz jest słońce, raz jest ciemno. W każdym razie to mamy godzinę 13:20 i właśnie ja dosłownie 5 minut temu skończyłam lekcję i właśnie jadę na paznokcie, będę przedłużać, więc pewnie trochę sporo to zajmie. Pokażę Wam może inspirację, co mniej więcej chcę. O, więc takie paznokcie bym chciała, na jednym właśnie taki płomień, a na reszcie takie pioruny jakby. I jeszcze na jednym bym chciała taki błyszczący, ale nie zielony, tylko po prostu czarny. Tak więc zobaczymy, jak to się uda. I oczywiście później Wam pokażę, Efekt końcowy. Witajcie ponownie, ja właśnie wróciłam z paznokci i zaraz Wam je pokażę, ale teraz pokażę Wam jeszcze szybko mój strój, który właśnie dzisiaj miałam na paznokcie, więc tak się prezentuje, bardzo basicowy, więc mam właśnie tą bluzę z Shein, którą pokazywałam w ostatnim haulu. Powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podoba, jest bardzo taka wygodna i bałam się, że ten materiał będzie taki średni w użytkowaniu, ale miałam już ją naprawdę kilka razy i prezentuje się po prostu ślicznie. Tutaj mam takie spodnie, one są z Bershki, pasek jest ze Stradivarius. Ok, posłuchajcie, więc sobie teraz usiadłam na łóżku i trochę Wam powiem, co tam się u mnie w ogóle dzieje. No więc właśnie dzisiaj byłam w tych paznokciach, jeszcze rano miałam oczywiście lekcję do 13:15. Ostatnio miałam filozofię, więc wiecie, tak już na luzie, bo ja zamiast muzyki, plastyki i tak dalej mam właśnie filozofię. I dzisiaj nie miałam żadnych sprawdzianów, kartkówek, także taki dzień bardzo luźny, bardzo fajnie go spędziłam w sumie. I właśnie na 13:30 miałam paznokcie, także pojechałam. I jeżeli właśnie chodzi o nie, to teraz zrobiłam sobie takie ciemne, właśnie czarno takie zielone. Ten zielony to jest taki, wiecie, neonkowy kolor. Bardzo mi się podobają. Ogólnie już dawno chciałam sobie zrobić właśnie takie ciemne paznokcie, bo zawsze robiłam sobie jakieś takie jasne, różowe, błękitne. Chciałam też powiedzieć, że nie wiem, czy pamiętacie, ale jak był room tour, to pokazywałam Wam tutaj, o, w tym miejscu, że jest szafka nocna. No a teraz jest pusto, jest tylko właśnie ta lampa, w ogóle jestem z niej tak zadowolona, ślicznie wygląda. No i łóżko. I właśnie tutaj była szafka nocna, ale posłuchajcie, ja ją teraz wzięłam tutaj, o, bo chciałam mieć, wiecie, centralnie przy łóżku, po prostu tak mi będzie wygodniej, bo wcześniej ona była dosyć daleko i nawet jak chciałam wziąć telefon czy coś, to po prostu, no to nie było takie, wiecie, funkcjonalne. No i pewnego dnia sobie, wiecie, oglądałam serial, puściłam w tle i sobie to przeniosłam i bardzo mi się to podoba. I właśnie tutaj ona teraz stoi, tylko ciężko mi jest pokazać, bo kupiłyśmy z mamą kwiatki właśnie jak byłam na paznokciach, to mama poszła na zakupy i kupiła tulipany. Oczywiście one się jeszcze tak, wiecie, nie rozrosły. I takie różowe, wiecie, żeby tak ładnie pasowały. No ale tutaj, wiecie, mam taką ogromną dziurę. No i oczywiście u mnie nie może to tak się skończyć. I w poniedziałek zamówiłam sobie fotel uszak. Zawsze chciałam mieć ten fotel w pokoju, ponieważ po prostu mi tutaj brakowało takiego miejsca, w którym bym mogła, wiecie, sobie usiąść, odpocząć i wiadomo, mogę leżeć na łóżku i tak dalej, ale no jednak takiego kącika mi brakowało, a przede wszystkim do nagrywania na YouTubie, bo zawsze chciałam mieć w pokoju takie miejsce, wiecie, typowo do tego wyznaczone. No a jednak tutaj nie miałam za bardzo, w sensie, no wiadomo, na tle toaletki, na łóżku siedziałam i tak dalej, pewnie bym też nagrywała na tle szafy, ale jednak chciałam mieć takie, wiecie, jedno konkretne miejsce do nagrywania filmów tematycznych. No i stwierdziłam, że właśnie tutaj ten uszak będzie super pasował. Zaraz Wam pokażę w ogóle, jaki wybrałam, bo Będę na niego ogólnie czekać około miesiąc, nawet półtora miesiąca, coś takiego, ponieważ zamawiałam go na takiej stronie, na której po prostu oni personalizują fotele. I zobaczcie, taki wybrałam, nie wiem, czy w ogóle to widzicie. O, tak się prezentuje. I jeżeli chodzi o jakieś takie dodatki, no to właśnie powiedziałam no jakby temu sklepowi, bo ja zamówiłam telefonicznie, że chcę tutaj zamiast tych guzików takie diamenciki, bo jest taka możliwość. Bo bez nich to będzie tak, mi się wydaje, za nudno. W ogóle jeszcze zanim skończę, to powiem Wam, że ostatnio myślałam o takiej czarno-białej sesji zdjęciowej, bo po prostu ja nie wiem, czy wiecie, ale uwielbiam robić zdjęcia. Może pewnie teraz wyglądam jakoś tak łyso, bo mam tutaj tą kiteczkę, ale dobra, może jakoś tak bokiem. Więc ja bardzo lubię robić zdjęcia, uwielbiam sesje zdjęciowe i pamiętam, że rok temu właśnie od marca do praktycznie końca wakacji robiłam ciągle te sesje, ciągle, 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 a najbardziej to wiecie, jak się wiosna zaczynała, bo wtedy tak wszystko pięknie rozkwitało. No teraz jeszcze trochę muszę poczekać, aczkolwiek ostatnio tak myślałam, jaką sesję by zrobić, żeby tak ten Instagram był jeszcze ciekawszy, bo po prostu przez pewien czas w ogóle nie miałam weny. No a ostatnio wpadłam taki pomysł, żeby zrobić taką właśnie czarno-białą sesję. Wiecie, cała czarno-biała, czyli wszystkie po prostu zdjęcia były właśnie w tych odcieniach. I właśnie bym tutaj tak się, wiecie, pozowała na tej ścianie od właśnie szafy, bo ona jest taka, wiecie, minimalistyczna. No i właśnie ja bym porobiła te zdjątka, może bym właśnie tutaj jakieś kwiatki zawiesiła, tak żeby coś tam się jednak działo. Myślę, żeby spróbować w jakiś taki wolniejszy dzień, tylko właśnie teraz ostatnio nie mam w ogóle kiedy. W poniedziałek jadę jeszcze do Poznania, wiecie, z gorsetem i tak dalej, więc cały dzień odpada. Hejka, więc witam się z wami kolejnego dnia, dzisiaj mamy czwartek i jest dzisiaj 18 marca, więc wydaje mi się, że dzisiaj w ogóle skończę tego vloga, bo chcę go zmontować, tak żeby sobie na spokojnie jeszcze do niedzieli zrobić miniaturkę. W ogóle za 5 minut mam geografię i przepraszam Was, jeżeli ja się tak świecę ciągle na tym vlogu, ale ja używam na co dzień po prostu zwykłego kremu i dlatego tak się świecę. No ale pomińmy to. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, ale no po prostu na co dzień się nie maluję. Na lekcję to w ogóle, bo my nie mamy żadnych lekcji na kamerkę. No i posłuchajcie, dzisiaj wstałam w ogóle o godzinie 7, bo miałam sprawdzian z matematyki na test portal, ale powiem Wam, że był naprawdę dosyć prosty, w sensie no spodziewałam się, że będzie trudniej i trochę się w sumie obawiałam go, ale miałam 90%, więc się bardzo cieszę, bo po prostu źle mi poszły tylko dwa zadania, a było tam 20, bo w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi, także po prostu strzeliłam, ale resztę zrobiłam sama, więc się bardzo, bardzo cieszę. Jeżeli chodzi o mój dzisiejszy strój, to mam taką bluzę, ona jest z Z H&M-u. I takie, słuchajcie, teraz będę sobie robić kawę, więc myślę nad cappuccino i taką karmelową. Ale powiem wam szczerze, że cappuccino jest moją ulubioną, naprawdę. Uwielbiam w ogóle tą piankę. Jest przepyszna, w ogóle lekcja leci w tle, więc pomińmy to. Ale no, sobie chyba tą zrobię. Najbardziej w ogóle lubię, jak jest po prostu więcej mleka, a mniej ogólnie kawy. Wtedy mi najbardziej smakuje. Odzywam się do Was jakiś czas później, więc posłuchajcie, przed chwilą skończyłam lekcję i nie wyłączałam komputera, ponieważ chciałam pokazać, jaką fajną ostatnio zrobiłam sobie tapetę, bo widziałam już jakiś czas temu na zagranicznym TikToku, jak ktoś używał takiej jakby strony internetowej Canva do zrobienia takiej, wiecie, spersonalizowanej tapety. I jakiś czas temu się nudziłam i stwierdziłam, że dobra, zrobię to i właśnie zaraz Wam pokażę, jak mi to wyszło. Ogólnie też zaraz pokażę Wam w ogóle, jak będę robić taką tapetę, bo stwierdziłam, że zrobię sobie jeszcze na ekran startowy, bo teraz mam na ekranie głównym i zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Więc zrobiłam tę tapetę w takich różowych odcieniach, żeby tak fajnie wszystko fitowało. I zobaczcie, tutaj sobie wydzieliłam miejsce na piosenki. Jest ich mało, bo one są głównie do filmików, ale tu jest ogólnie właśnie do tego folder. Tutaj są zdjęcia i materiały, które ostatnio przerobiłam. I myślę, że to super wygląda, naprawdę. I w ogóle to nie było trudne wcale do zrobienia. I właśnie zaraz będę robić tapetę na ten ekran startowy, bo zobaczcie, ja już tu sobie to otworzyłam. I to nie jest żadna współpraca ani nic, po prostu pokazuję Wam, bo może Wam się to przydać na przykład do szkoły, bo tutaj można zrobić zarówno tapetę na telefon czy tam na laptopa, ale również na przykład jakieś prezentacje, o zobaczcie, do szkoły i tak dalej. No i to jest właśnie za darmo i naprawdę można się tu też niby zalogować, ale ja to robię wszystko bez konta, więc właśnie teraz będę robić sobie tę tapetę i myślę, że w tym też będę robić miniaturki na YouTube'a, bo jest dużo fajnych opcji, tak więc może Was gdzieś postawię i po prostu w szybkim tempie to pokażę.
Zobaczcie, ja już zrobiłam sobie tapetę na ten ekran startowy, w sensie to się chyba nazywa wygaszacz ekranu, nie wiem. No ale tutaj sobie zrobiłam, wiecie, takie miejsce na ten panel logowania. No i myślę, że ładnie to wyszło. I robiłam to dosłownie może 10 minut. Więc tak, to chciałam pokazać i ja już, posłuchajcie, będę kończyć tego vloga, ponieważ naprawdę sporo w nim mówiłam, pewnie sporo też będę musiała wyciąć, bo po prostu jak ja się już rozgadam, no to nie potrafię skończyć. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że taki vlog Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was również na moje inne media społecznościowe, które zawsze są podane w opisie. No i co, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!